Przerażające. Witamy.
Tam.
Tym razem co jest?
Czas Yuri.
Coś tam będzie z komputerem. Czy mnie słyszysz? Oczywiście, że cię nie słyszę. Coś,
Czas, bo...
coś pominęłyśmy.
Ja jeszcze
Coś my tam... Y, szybko tekst tam przeleciał. O, o hej, Vincent. Dziękuję bardzo, że zdecydowałeś się na tą moją pracę, coś takiego. Mówiła, że ona chce się z nim zobaczyć, że żeby powątpiewała, że kiedykolwiek się spotkamy. No, to też powątpiewałam. Jakby sorry, ja, ja angielskie tak. Ale te oddechy. Dobra. Um, Lisiasta będzie miała robotę, będzie dodawała napisy do tego. No ale mnie to tam nie martwi, bo ja jakby, ja na szybkiego nie jestem w stanie rozszyfrować, a też zapominam. Poza tym, poza tym co ja musiałabym, szczerze mówiąc, czasem używać tłumacza. No jak się nie używa, to się zapomina, a Yuri to w ogóle, bez urazy Yuri.
No.
Yuri się za nami bidulka stęskniła, ale to widać i tak. To można się domyślić i te łezki prawie, że... No ale ej, nawet fajnie, miło jest spotkać znowu Yuri, jakby w ogóle ten ładny jest ta grafika i w ogóle wszystko. A wiesz co, to, to na pewno lepsze niż ta Menda y, Monika. Tylko nie Just Monika, Just Yuri, <laughs> Just Vincent. Czy może używać mojego prawdziwego, czy nie, nie używaj mojego prawdziwego imienia. Nie, nie używaj.
Nie, chodzi o to, tak, to jest moje prawdziwe imię, nie, to, nie, to nie jest, nie, to nie jest moje prawdziwe imię.
A, dobra, dobra, sorry. Dobra, ja głupia. Moje imię to... No przecież wiecie, że Lisiasta. A Yuri to Yuri. Yuri z Yuri, fajnie.
I co jest?
Ale ten... Najgorzej, bo jak są takie, wiesz, popularne imiona jak Julie, Klaudie i spotykają się takie dwie Julie i takie Julie, którą Julię rozróżnić i w ogóle. Albo nazwiska i inne cholerstwa. Jakie oczy mówię?
Jaki masz kolor?
Dajmy, że niebieski.
Tam niebieski.
Bo nie ma dżemu. Niebieski rządzi.
Dobra.
Ale ja mam serio niebieskie. A ty, Yuri, przyznaj się, jakie masz oczy, powiedz.
Ja mam Nie.
Nie wiem. Ale ja bym fioletowe oczy mieć. Dobra, uznajmy, że masz fioletowe, ale ja mam niebieskie, ja szczerze się przyznam. I co w tym takiego? Ja uznałam, że w sumie tak z, z, uznałam, że Vincent musi mieć niebieskie.
Ja mam tak, w tym dniu.
Że, aha, miesiąc urodzin to październik, dwudziesty. No właśnie Yuri się przyznała na YouTubie, że ona ma w tym czasie urodziny i coś tam odwalaliśmy. W Nafa Worlda graliśmy, było super, zapraszamy.
Dobra. Jaka jest moja płeć?
Jakaś tam. A mój, moja data urodzenia...
Jest, jaka jest mail? Chyba.
Facet, female to kobieta, bo feministka, że no. Male to facet.
Ja sekundę jeszcze powiem.
No jesteśmy facetami. Nieźle.
Niestety tak.
Ale ten, ja przyznam się, że ja mam dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące drugiego i same dwójeczki.
Nie źle.
No, jestem staruszka i mam dwadzieścia lat. W tym roku. Od lutego.
Nieźle.
Zamiast się skupić na tekście, to my gadamy sobie pier... pier...
No właśnie.
No.
Pierdolę.
Yuri się nam tu już wyżaluje.
Nieźle.
Tylko mam ten klimacik jeszcze Yuri herbateczka, bo nie wiem, czy wam pokazywać. Yuri herbatka <clears throat> i jej czekoladka. Nieźle, co?
Mhm.
Mucha leciała. Nie wiem, czy nie widać było, ale mam nadzieję, że nie. Nie martw się, Yuri, będziemy się dobrze z sobą opiekować. Ale ej, Yuri nam składała w ogóle urodziny, ja pamiętam. Dziękujemy jeszcze raz za złożenie życzeń urodzinowych. <laughs> Dziękuję.
Ja robię wrażenie.
Dobra, ja się przyznam, ja za dużo gadam jednak. To twój kanał. No ale dobra, Yuri z Yuri e, gadają spoko.
Bardzo.
Językiem migowym.
Migowym.
Świetnie. Zaje.
Bo ma kaskad. A gra jest popsuta i tak dalej.
Gra fajna. Ale ona ma fajne opcje, ale to za chwilę będą. Chyba że w następnym odcinku. No Yuri tam biadoli coś. Jezu Chryste. Ja bym chcia, chciałabym trochę umieć angielski, jakby... Ja niby się uczyłam, ale ja zapomniałam. Musiałabym to tłumaczyć.
Ja kiedyś tam coś tam, wiem, że jakieś napisy dodawałam do czegoś chyba z twoich filmów.
No, możemy generalnie myśleć i nie musi być to prawdziwe.
Ale tak. Yy.
Trzeba nawet przepisać z tego kanału.
Hmm. Z tego co ja wiem, yy, ja wiem, że ja dawałam napisy, ale ja boję się, czy czasem czegoś się nie, nie zmieniło na YouTubie w ustawieniach. Bo, bo ja wstawiałam, było mi super, fajna zabawa. Nawet można tłumaczyć tytuły na różne języki, że jak jest jakiś, nie wiem, zagraniczny kanał, to od razu automatycznie mu się jakiś film, załóżmy z Polski czy z Chin, wyświetla w jego języku. Ja tak miałam z ileś razy. Nawet japońskie jakieś kanały. Ja myślałam, że to polski kanał, a to chiński na przykład. O! Yuri nas nie polubiła, ona się po prostu obraziła czy coś. Czemu ona tak nagle się wyłączyła? Ciekawe. Zobaczymy, pożyjemy. Bo jak mało gadamy, to co? Jeszcze się <laughs> zawiesiła. Teraz jest w porządku, Yuri się nie obraża i teraz jest jakby taka smutna, że się obraziła. No dobra, wybaczamy.
Gdzie jest muzyka?
Teraz nam coś tam wsypała do folderu. O, i możemy zmienić muzę.
Gdzie to było? A to jest.
O, teraz jest o wiele lepiej. Chyba Yuri będzie wtedy bardziej szczęśliwa.
Okej, panie Yuri, co, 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 co byś myśl, co byś chciała?
Yuri zainteresowanie, Yuri świat. Ym,
Czuję się dobrze.
że jakie uczucie? Ona się niby czuje dobrze, ale jakoś tego nie, nie wyczuwam, tego nie widzę. Powracawszy znowu. Teraz Yuri, ym, trochę odsapłyśmy ym, z moją siostrą Yuri. Yuri się teraz czuje nagle dobrze. Okej. Co zamierzasz robić, Vincent? No nie wiem, co, co, co? Do łóżka? Nie, no dobra.
A chciałam mówić o covidzie.
<clears throat> A ona coś o covidzie pier... ten...
Jakie można trochę tak, tak zrobić, o, żeby to tak nie, nie leciało tak, tak szybko.
O. No tak, coś tam jadoli. Ale ten... Ja w ogóle ja widziałam taki, taką animację, jak Yuri próbuje pokonać świat przed pandemią, używając chipsów. <laughs> Pamiętasz?
A, wiem.
Questersa dobrze wymawiam. Ty.
Ja da, to dam, damy linka do tego kanału.
Tak było, Yuri. Jo, gdzieś w komentarzach może. Z chęcią. Ale ten... No jest taka zmartwiona i w ogóle tak, że tak się to stało. Ale przecież już kowida nie ma, znaczy dobra jest, jakby niby, no jest ten wirus, no ale już tak mniej. Yuri, pomóż nam. <laughs>
Yuri, Yuri,
Z Yuri fajnie się gada jednak.
Yes, my love. Ah.
Ale ładnie.
Głośno.
Oj.
Muzyczkę zmieni.
Ja bym chciała ten...
Dobra, damy.
Która była dobra? Just Monika nie, bo Just Monikę my Monikę walimy. To, to, to jest dobre. To jo. Ja tak na Doki Doki się nie znam. A to? To jest fajne! To jest good.
Tak, tak.
O. No, Yuri też się podoba.
Oczywiście, ja. Ja spoko, muszę ten, ten
Nie ma nic podejrzanego.
Coś.
Wróciłyśmy znowu. Yuri się cieszy. You back! Wróciłeś! To świetnie.
Jest co tutaj?
Miała jakiś koszmarny sen. Nie wiem, czy by cię to zainteresowało. No same ja też mam często koszmary, więc...
Eee, eee.
To?
Właśnie nie wiem, co wybrać. Bardzo trudna decyzja, pani Yuri.
Ja nie... Może jakby... To ostatnie jakby... Ja, mnie by zainteresował koszmar.
But why?
Nie wiem, czy dobrze to zrobiłam, ale okej.
Nie wiem, czy dajmy, daliśmy dobrą decyzję. Ja powiem.
Taki koszmar. Ja opowiem może kiedyś swój koszmar, bo ten...
Pomyślamy.
Ale ja wiem, że mi się coś śniło, jakby coś jakby z Poppy Playtime, że mojemu kotu, kot stracił, moje, mój kot stracił łapki, a jedną sobie jakby wziął, pra, lewą, a prawą sobie postanowił, że e, oleję tą prawą i kazał mi to wyrzucić, jakby ja wiem, chory sen. I nie kumasz chyba. Jeszcze mi się śnił śnieg w, w sierpniu i chciałam to nagrać.
Fajnie.
Subcia.
Śmiaj muzykę.
Yuri, ty chyba się D J-em stajesz. To? Co to? Nic nie słyszę. A, dobra. Mm, też może być. Ja w... e, Yuri,
Jakby coś to oryginalnie ich tutaj nie było, tylko po prostu dałam na poziomie tutoriala, jak właśnie, właśnie skopiować, żeby wydać do muzyki i tak dalej.
to z YouTube'a. To może pokażę.
Nie, są soundtracki po prostu. To jest taki stronka, gdzie można sobie darmowo pobrać różne soundtracki z Doki Doki.
A.
A to są oryginalne, więc no bo, więc pokażę wam, jak to zrobić, jak, jak to zdobyć.
Spoko.
To na YouTubie wiadomo, gdzie to się robi?
Ja mam taki kanał Just Yuri Forever.
To w komentarzach wyślesz. Fajnie by było.
Ja wam dam. I dam wam linka do pobrania i tak dalej, żebyście też mogli zagrać tego właśnie moda.
Miło.
I
Dała to takie drugie z, z tego tam styl coś. To jest takie porażające. Yuri się troszeczkę nie czuje z tym dobrze. Kursor, zrób coś z tym.
pani kursor.
<laughs>
Głasku, głasku.
Weź kliknij na Dreams. <laughs>
Gdzie?
Na nosie, wiesz? Mój Dreams, mój senny system. Kurna, nie umiem czytać, coś tam, coś. To ja sobie później przetłumaczę. O, już wiem co...
Ale to nie jest następna ogólnie.
Dobra, to w następnym odcinku.
Yuri, naprawdę. Chcę normalną. Nie! Chciałam zmienić muzykę.
To nagle prosisz, proszę zmienić muzykę, a potem mówisz, nie, nie, a potem, a tak, chciałam zmienić muzykę, chcę zmienić muzykę. PlayStation? A dobra, to jest to, dobra. Co robimy?
Nie wiem.
Ja też.
Kontynuujemy ją. Eee,
Oczywiście, pod, poderwijmy tą Yuri.
jest już... Eee,
Very intelligent może.
nie, nie mogę. Ja? Kamy?
Um, no dobra, bo jest inteligentna chyba, nie?
Ale oczywiście jest kompletnie normalna, no. Ale oczywiście.
Z zasypiemy ją komplementami, a potem będziemy ją oplot oplotkowywać, jak to typowe baby robią.
See you later.
Dobra. Najpierw ją komplementowałaś, a potem see you later, bye bye, bye srajo.
See you later. You next time.
Dobra. Powracały, powróciłeś i coś tam coś. To...
O dobra, damy może inną opcję.
Okej.
Damy...
Okay. Się boję.
Nie wiem. To coś. <laughs> Ja naprawdę nie.
Ja nie wiem, czy to był dobry pomysł.
I don't know. I don't know. Zapytajmy się,
Weź ją lepiej zasyp komplementami, ale okej.
jak się czujesz. Nie mogę, bo kurde usunęła. Zbanowała. Yy, yy, see you later.
Co ty robisz? I dalej uśmiechnięta, powróciliśmy fajnie. <laughs> W my w, już w, w tym jednym odcinku wracamy i ten. Co jest?
Co to za wyraz twarzy?
Co to za ryj? Dobrze, mam jeszcze kamerę.
Ja mam się bać, czy co?
Tak. A co? Chcesz ją przytulić z takim ryjem?
Nie mam pojęcia, co to jest.
Nie wiem, to jest chorągiewka.
E, of course I beautiful for real, Yuri. Oj, zbierz tylko tą buźkę taka twarz.
O,
Siemienko. Thank you.
thank you.
I tak. I tak. Let, let, let's begin. Okej, to let's begin. Okej, jak się czujemy? Jak się czuje? No dzisiaj to czuję się na happy. O, jak cieszę się, to dobrze, że to słyszę i jak się cieszę.
Ho, ho, my tacy szczęśliwi.
Yy, yy, tutaj nie wiem, nie wiem. Tak naszymi słowami to mogę przetłumaczyć. Okej, to see you later. Okej, moi drodzy, widzimy się w następnym odcinku.
E,
Bye!
było super. <laughs>